Przygotowanie prowiantu na drogę wymaga przemyślenia i odpowiedniego przygotowania. Co powinniśmy jeść w podróży? Co pić? Co zabrać w krótką podróż, a co w długą? Jakie powinno być jedzenie, które zabieramy w drogę? Na pewno smaczne. Czysta woda, życia doda. Najważniejsza jest woda, nie może jej zabraknąć w naszym koszu prowiantowym. Dlaczego woda? Najlepiej gasi pragnienie. Jeśli się rozleje, nie plami i nie brudzi. Woda jest dobra dla dużych i małych podróżników. Wodę należy pić małymi łykami w odstępach czasu. Jeśli wypijemy na raz więcej niż pół szklanki, to wkrótce będziemy musieli szukać toalety. Niezbędny dzienny zapas wody dla człowieka to 2 litry. W krótkiej podróży do 4 godzin wystarczy nam od 0,5 do 1 l wody na każdego z członków wycieczki. Więcej nie warto wozić, lepiej zaopatrywać się w sklepach lub na stacjach benzynowych w miarę potrzeby. Polecamy, jak czytać etykiety na butelkach wody. Sprawdź, co kupujesz. Słodzone napoje przyspieszają diurezę, czyli częściej będziemy musieli odwiedzać toalety. Do tego lepią się i nie są wskazane dla dzieci. Często zawierają barwniki oraz dodatki, które pobudzają układ nerwowy. Ostatnia rzecz, której chcemy w podróży, to nadpobudliwe dziecko. Termos z kubkiem. Dobrze jest zaopatrzyć się na drogę w termos z gorącym napojem. Najlepsza jest kawa lub herbata, ale bez mleka, które szybko się psuje. Za to może być z cukrem, warto jednak na kubek kawy zatrzymać się w drodze i odpocząć. Przeczytaj, jakie właściwości ma kawa. Kanapka. Najlepsza przyjaciółka. Kanapki idealnie sprawdzają się podczas krótszej podróży lub jako przekąska w dłuższej trasie. Do ich przygotowania warto wykorzystać pszenne pieczywo. Raczej zrezygnować z masła i majonezu ze względu na tendencję do rozmazywania się i brudzenia. Kanapki można zrobić z dojrzałymi, żółtymi serami, ale unikać pleśniowych. Polecamy. Kanapka? Ale z czym? Z czym przygotować zdrowe i pożywne kanapki? Dobrym wyborem są dojrzałe wędliny suszone, jak kiełbasa krakowska, czy salami. W podróży sprawdzą się także kabanosy. Idealnym rozwiązaniem jest kanapka z pieczenią i musztardą.
Pieczona karkówka wieprzowa, czy rostbef wołowy, nie zepsują się w trakcie podróży, a do tego są miękkie i soczyste. Zobacz, jak upiec rostbef na kanapki. Dobrym rozwiązaniem są też wrapy i tortille. Musimy tylko pamiętać o odpowiednich dodatkach, które w drodze się nie zepsują. I tu znowu najlepsze będą pieczone mięsa i warzywa. Warto pamiętać, że w Ameryce Środkowej awokado jest nieodłącznym prowiantem każdej podróży, ponieważ jest pożywne, a przy tym się nie psuje. Wypróbuj tortilla z pieczonym warzywami i awokado. Większy posiłek, czasem podróż trwa więcej niż 2 do 4 godziny. Co wtedy? Warto wziąć ze sobą solidną porcję jedzenia. W podróży świetnie sprawdzą się gotowane jajka, najlepiej nieobrane, bo w skorupkach dłużej zachowają przydatność do konsumpcji. Nie zapominajmy o soli, jajko to odżywcze białko, które syci na długo. Sprawdź, jak ugotować jajko na twardo. W drodze dobrze mieć upieczone kawałki kurczaka. Udka lub pierś drobiowa długo zachowują świeżość i doskonale smakują. Można je zjeść z pieczywem. Polecamy pieczone pałki kurczaka, idealne w podróży. Nie polecamy sałatek, chyba że przygotujecie je ze świeżych warzyw tuż przed podaniem. Takie dodatki jak kasza i makaron nie zepsują się tylko, jeśli macie lodówkę turystyczną. Przekąski w podróży. Unikajmy słonych przekąsek oraz surowych owoców. Sól wzmaga pragnienie i potęguje zmęczenie. Surowe owoce mogą wywołać małą rewolucję w naszych jelitach, a z tym może być poważny problem. Warto natomiast zaopatrzyć się w suchary, chrupki chleb, wafle, a także energetyczne słodycze, batony granola i czekoladę. Polecamy przepis: owsiane batoniki granola z orzechami i suszonymi owocami.